Zaufanie to waluta przyszłości i jest też kluczem do sukcesu właśnie w e-commerce. Z tego filmu dowiesz się, jak w łatwy sposób zbudować zaufanie do swojego sklepu internetowego, tak aby jak najbardziej zwiększyć procent konwersji w naszym właśnie e-commerce. Na początku jednak warto wiedzieć, dlaczego w ogóle warto jest zadbać o to zaufanie w naszym sklepie internetowym. Po pierwsze i najważniejsze, wpływa ono na wysokość sprzedaży i zwiększa też ten sławetny procent konwersji, na którym każdy właściciel sklepu internetowego powinien się skupiać. Jest to bardzo ważne z tego względu, że gdy na przykład przyciągniemy za pomocą reklamy tysiąc osób do naszego sklepu, żeby weszło i zapoznało się z naszą ofertą, no to wtedy możemy mieć procent konwersji na poziomie jednego właśnie procenta, no to pojawi się około dziesięciu zamówień. Ale jeśli będziemy mieli dwa procent konwersji, no to wtedy tych zamówień będzie aż dwadzieścia, czyli podwoimy tą sprzedaż. I zaufanie i to, jak bardzo wiarygodny jest nasz sklep w oczach klienta, bardzo wpływa na ten procent konwersji, ponieważ jeśli sklep nie będzie sprawiał takiego wrażenia zaufanego, no to wtedy ten, ta sprzedaż może być o wiele, wiele mniejsza. E, dlatego też zaufanie wpływa bezpośrednio na wysokość naszej sprzedaży. No i dodatkowo, jako że zaufanie wpływa na ten procent konwersji, to również em, sprawia, jak bardzo droga jest reklama w naszym sklepie. Bo jeśli będziemy mieli e, zbudowane fajne zaufanie do naszego sklepu za pomocą dodania konkretnych elementów, o których powiem za chwilę, e, no to wtedy ta reklama będzie o wiele tańsza i skuteczniejsza. E, dlatego też również warto o to zaufanie zadbać i o dodanie tych elementów, o których teraz właśnie powiem. Na samym początku warto zadbać o to, aby pojawiło się dane firmy na, w naszym sklepie internetowym. Może się to wydawać oczywiste, jednak często jest tak, że w sklepach internetowych te dane nie są podane w tych odpowiednich miejscach, czasem ciężko je znaleźć, dlatego też warto o nie zadbać. Te dane firmy powinny się pojawić po prostu w stopce strony, a także w zakładce kontakt. Wraz z obok formularza można dać na przykład trochę tekstu z danymi firmy. Tam też warto, żeby te właśnie dane się pojawiły. No a także oczywiście w regulaminach i politykach prywatności, no tam się oczywiście muszą znaleźć ze względów prawnych, dlatego też oczywiście tam powinny być. Kolejnymi danymi, o które trzeba zadbać i trzeba zadbać o to, aby one były jak najbardziej widoczne dla klienta, to dane kontaktowe, czyli numer telefonu i adres mailowy naszego sklepu.
Ten adres mailowy i numer telefonu musi pojawić się w nagłówku, najlepiej na samym początku strony, na samej górze tej strony, żeby na każdej podstronie, na każdej kategorii, na każdym produkcie był on widoczny. Dodatkowo no, powinien się znaleźć również w stopce. Warto też wydzielić osobną sekcję na naszej stronie głównej, gdzie mówimy na przykład skontaktuj się z nami, chętnie pomożemy w doborze produktów i doradzimy. Tam też warto jest dodać te dane kontaktowe. Co więcej, warto jest je również umieścić w zakładce o nas, a także zaraz pod dodaj do koszyka w produkcie, na przykład w formie zamówienie telefoniczne i tam dajemy numer telefonu. Można też dodać je na sam koniec opisu produktu, na przykład jeśli masz jakieś problemy z wyborem, chętnie doradzimy i tam również te dane kontaktowe umieścić. A co więcej, żeby jeszcze bardziej ułatwić kontakt klienta z naszym sklepem, no to możemy również dodać czat na żywo, na przykład podłączony z Facebookiem lub też z innymi wtyczkami. Jest takich rozwiązań na rynku bardzo dużo, aby klient mógł do nas bardzo szybko napisać i bardzo szybko uzyskać tą odpowiedź, która go interesuje. Dlaczego warto to zrobić? Po pierwsze, często jest tak, że w sklepach internetowych ta sprzedaż telefoniczna jest troszkę pomijana. Jednak mm, dzięki zamieszczeniu takich numerów, ułatwieniu znalezienia tego kontaktu, klienci po prostu będą się z nami kontaktować, będą dzwonić i na takiej rozmowie telefonicznej możemy w łatwy sposób sprzedać produkty, odpowiedzieć na pytania, które się pojawią, na przykład dowiedzieć się też wiele, wiele wartościowych informacji na temat naszego sklepu oraz tego, w jaki sposób go ulepszyć, na czym klientom zależy, czego szukają, jakich odpowiedzi potrzebują. No i też na podstawie tych odpowiedzi można również e, utworzyć podstronę F A Q, czyli pytania i odpowiedzi, gdzie mm, pokażemy te odpowiedzi na te najczęstsze, na, najczęściej zadawane pytania, więc osoby, klienci, którzy nie lubią się kontaktować e, z, z danym sklepem lub też nie mają na to czasu, będą mogli w bardzo łatwy sposób znaleźć te odpowiedzi na pytania, które są najczęściej zadawane. Dlatego też kontaktu telefonicznego nie należy bagatelizować, bo jest to też świetne źródło pozyskania klienta i też samej sprzedaży. Szczególnie jeśli nasz sklep jest dosyć mały, zależy nam na tej każdej sprzedaży, no to wtedy ten numer telefonu to jest must. No i można tam na przykład również dać godziny, w których taka obsługa klienta, gdzie można się skontaktować z danym sklepem internetowym, na przykład od ósmej do szesnastej, czy też w innych godzinach, w jakiej, w jakich będzie to po prostu możliwe. Umożliwienie bardzo łatwego kontaktu, podanie wszędzie tych danych kontaktowych, tak aby były bardzo widoczne, również zwiększy zaufanie tego do naszego sklepu internetowego, pokaże, że żyjemy, że można się z nami skontaktować. Jeśli byłyby jakiekolwiek problemy, to zawsze po prostu odbierzemy, odpiszemy i pomożemy danemu klientowi. Dlatego też ta, ten procent konwersji dzięki udostępnieniu tak widocznych danych kontaktowych się zwiększy. Kolejną, trzecią rzeczą, o którą e, trzeba zadbać w naszym sklepie internetowym, to oczywiście opinie o naszych produktach i o naszym sklepie internetowym. Jest to bardzo ważne, ponieważ to właśnie opinie też wpływają na, na ten procent konwersji, bardzo wpływają na sprzedaż. Jeśli sklep ma dużo fajnych e, opinii od prawdziwych klientów, też aby te opinie były po prostu wiarygodne, no to to też bardzo wpłynie na ten procent konwersji. Pierwszymi opiniami, na których należy się skupić, to oczywiście opinie o produktach. Można zrobić to na wiele sposobów, część jest etyczna, bardziej, część mniej. Jednak ja polecam po prostu po tym, po wykonaniu każdej sprzedaży, na przykład tydzień później, kontaktować się z danym klientem, aby udostępnił on swoją opinię o danym produkcie, na przykład wysłać mu w mailu link do produktu lub produktów, które zakupił w naszym sklepie, tak aby mógł zamieścić w łatwy sposób tą właśnie opinię. Tak naprawdę w przypadku, gdy mamy małą ilość zamówień, niekoniecznie małą wysokość sprzedaży, ale małą ilość zamówień, jeśli to jest na przykład produkt wysokomarżowy i z wysoką ceną, no to też warto jest po prostu nawet nie czekać na żadne automatyzacje. Można je oczywiście wdrożyć, jednak na samym początku, jeśli mamy małą ilość tych zamówień, można bez problemu wysyłać po prostu tym klientom maile, w których będziemy ich prosić w ten sposób o opinię ręcznie. Wszelkie automatyzacje tego typu warto jest wdrażać, jednak warto jest również obliczyć koszt. Jeśli wysłanie takich maili będzie nas kosztować załóżmy piętnaście dwadzieścia minut tygodniowo lub też nawet miesięcznie, w zależności od ilości tych zamówień, no to raczej nie ma sensu inwestować w taką automatyzację. Jednak no to wiadomo, trzeba zdecydować samodzielnie o takiej inwestycji. Kolejnymi opiniami, na które warto zwrócić uwagę, to są opinie Google Moja Firma, czyli po prostu opinie w Google. Warto też je pozyskiwać jako takie ogólne opinie o naszym sklepie. One też bardzo dużo dadzą, jeśli nawet chodzi o samo pozycjonowanie sklepu, więc też warto o nie zadbać. Innym, innym rodzajem opinii są też opinie na Facebooku. Jeśli bardzo działamy właśnie na social mediach, też można pomyśleć o pozyskiwaniu tych opinii właśnie na Facebooku. Są również firmy i narzędzia, które zajmują się zbieraniem opinii za nas. Są to narzędzia, które po prostu opłacamy w abonamencie miesięcznym. Oni też wdrażają automatyzację do zbierania takich opinii za nas. No i sami wysyłają te maile do klientów, sami zbierają te opinie. Są też one w ten sposób bardziej wartościowe, bo też te firmy, niektóre te większe nawet są już dosyć rozpoznawalne.
Więc to też wpłynie dodatkowo na wiarygodność tego sklepu i właśnie na to zaufanie, na którym nam zależy. Więc, więc to są takie cztery miejsca, w których warto jest zbierać te opinie o naszym sklepie i warto jest to zrobić tak, żeby, aby te opinie były jak najbardziej wiarygodne, jak najbardziej autentyczne i po prostu dzięki temu zwiększy się ten procent konwersji i zwiększy się to zaufanie do naszego sklepu. A co więcej, opinie też ułatwiają podjęcie decyzji zakupowej nowym klientom, więc warto jest to po prostu zrobić. Kolejnym elementem, który bardzo wpływa na zwiększenie zaufania i wiarygodności naszego sklepu internetowego w oczach klienta, to zakładka o nas. W takiej zakładce opisujemy po prostu historię naszej firmy, naszą misję, wizję, zalety naszych samych produktów, dlaczego warto je wybrać zamiast produkty konkurencji, może jakieś dodatkowe elementy, które które wyróżniają nasz sklep w stylu darmowa wysyłka, trzydzieści dni gwarancji na darmowy zwrot i tak dalej, i tak dalej. Takie dodatkowe elementy, które wpływają i zwiększają tą wartość sklepu w oczach klienta. Oprócz tego warto również zawrzeć na niej zdjęcia osób, które zajmują się danym sklepem i pracują w danym sklepie. Nawet jeśli jesteś właścicielem sklepu i prowadzisz go samodzielnie, to warto też takie swoje zdjęcie zamieścić wraz z imieniem, nazwiskiem i opisem, kim jesteś, czym się w sklepie zajmujesz. Jest to bardzo ważne z tego względu, że ludzie lubią kupować od ludzi, a nie od takich firm czy też sklepów bez twarzy. Dlatego też po prostu tworząc zakładkę o nas, która jest bardzo często klikana przez klientów, ponieważ klienci wchodzą i sobie patrzą, skanują ten tekst, który jest tam zamieszczony i po prostu no, zwiększa to, ten, to zaufanie do naszego sklepu i ten procent konwersji. Szczególnie jeśli zakładka o nas jest wyciągnięta do menu na samej górze strony, wtedy bardzo często jest właśnie przez klientów klikana. Warto jest zadbać o to, żeby ta zakładka o nas to nie była ściana tekstu, która jest bardzo często spotykana w sklepach internetowych, a żeby był to fajnie sformatowany tekst, który będzie bardzo łatwo skanowalny. No, według zasad po prostu copywritingu, w taki sposób, aby klient nie musiał czytać całego tekstu od deski do deski, aby go zrozumieć, a tak, żeby mógł zobaczyć na przykład dany nagłówek em, lub też daną listę, lub jakieś pogrubienie, lub też takie infografiki, czy też kafelki, na przykład pokazujące tą darmową dostawę, trzydzieści dni na zwrot i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby mógł w bardzo łatwy i szybki sposób przyswoić te informacje. Wtedy ta zakładka o nas ma sens, bo jeśli dodamy tam dwie strony A cztery tekstu jeszcze niesformatowanego, no to wtedy po prostu bardzo mało osób to przeczyta. Więc o to też warto o tą skanowalność zadbać. Oprócz tego, tych elementów w zakładce o nas warto również dodać zdjęcia na przykład hali produkcyjnej lub warsztatu, jeśli sami produkujemy te produkty, na przykład magazynu, może jakieś zdjęcia lub filmiki, jak pakujemy dane produkty i tak dalej, i tak dalej.
Tego typu elementy warto umieścić w tej zakładce o nas, aby jak najbardziej wykorzystać jej potencjał do zwiększania zaufania do naszego sklepu. Kolejną rzeczą, która bardzo wpływa na zaufanie do naszego sklepu, są oczywiście social media. I mm, panuje taki mit dosyć duży, że e, o tym, jak bardzo te social media e, będą warte w oczach klienta, decyduje ilość lajków, followersów e, czy też subskrybentów. Teraz zadaj sobie pytanie, jeśli oglądasz mnie mniej więcej w tym czasie, w którym ten film się pojawi, w którym dopiero startuję swój kanał, czy ma dla Ciebie jakiekolwiek znaczenie, że mam na ten moment tylko paru subskrybentów? Żadnego. Dlatego też nie należy patrzeć na tą ilość tych osób, które em, obserwują Cię na social mediach, a po prostu zamieszczać tam posty, budować tą swoją obecność na tych social mediach, budować też społeczność, ponieważ mm, ludzie, mm, gdy będą na sklepie internetowym, po prostu wejdą na te social media i zobaczą, jak to wygląda w danej firmie, żeby sprawdzić, czy ta firma nie jest po prostu jakimś oszustwem. Więc mm, dlatego też warto zadbać o te social media. E, tutaj mam bardzo ciekawą historię jednego z moich klientów, mm, gdzie przychody po tym, jak rozpoczęliśmy Facebooka, gdzie on nie był prowadzony przez cztery miesiące od, od rozpoczęcia sklepu, dopiero po czterech miesiącach zaczęliśmy go prowadzić i były to tylko posty jeden na tydzień, bardzo proste, szybkie w stworzeniu posty, które nie miały na celu budowanie zasięgów organicznych, a właśnie zwiększenie tego zaufania. No to po, po zaczęciu dodawania takich postów jeden na tydzień, przychody w tym sklepie zwiększyły się o trzydzieści procent. Bez zwiększenia żadnych budżetów, po prostu trzydzieści procent nagle to poszło w górę. Więc warto jest to robić, nawet jeśli nie chcemy budować jakiejś dużej obecności na social mediach. W naszej branży nie ma to dużego sensu, ponieważ bardziej polegamy na wyszukiwaniach w wyszukiwarce, na pozycjonowaniu czy też Google Adsach, to i tak warto jest tego Facebooka prowadzić, nawet w takiej bardzo minimalistycznej formie, aby to budowanie, aby to zaufanie po prostu naszego sklepu budować. Co więcej, warto też zadbać na stronie naszego sklepu, aby dostęp do tych social mediów był bardzo łatwo dostępny, czyli dostęp był dostępny, czyli żeby pojawiły się w widocznych miejscach na stronie, tak aby klienci mogli po prostu w nie wejść. Czyli na przykład można je dodać w nagłówku, można je dodać w stopce, w jakichś różnych dodatkowych elementach, na przykład przy tych danych kontaktowych, tak aby klienci widzieli, że są te social media, mogli w nie wejść i po prostu zobaczyli, że sklep działa. To też fajnie zbuduje to zaufanie, zbuduje tą wiarygodność. No i kolejnym bardzo, bardzo ważnym elementem, który wpływa na to zaufanie i wiarygodność do sklepu, jest to, jak ten sklep po prostu wygląda.
Jeśli chodzi o design sklepu, to powinien być on po prostu przejrzysty, czytelny, powinna być bardzo łatwa nawigacja, żeby klient mógł się w łatwy sposób odnaleźć na tym sklepie, powinien być dobrze zrobiony U X, powinien się sklep szybko ładować, treści powinny być w odpowiedni sposób przygotowane, no, powinien ten sklep być po prostu nowoczesny, schludny i łatwy w użytkowaniu. Jeśli jakiś z tych elementów nie będzie spełniony, na przykład sklep będzie się bardzo długo ładował, będą bardzo słabe treści na tej stronie, em, będzie słaba nawigacja i będzie on tak topornie po prostu zrobiony, e, no to też to wpłynie negatywnie na to zaufanie i wiarygodność do tego sklepu, dlatego też sam wygląd sklepu, aby był on po prostu w miarę ładny, e, nie trzeba inwestować stu tysięcy w sam projekt tej strony, e, wystarczy mm, po prostu mm, zamówić na przykład, jeśli sami nie tworzyliśmy tego sklepu, e, zamówić em, odpowiedni projekt, e, który będzie nowoczesny i dopasowany do tej naszej branży, gdzie będzie miał odpowiedni U X i nawigację, e, to wtedy to będzie w zupełności wystarczające i też wpłynie pozytywnie na tą wiarygodność i to zaufanie, e, do naszego sklepu internetowego. No i ostatnim elementem, e, który jest bardzo ważny w budowaniu zaufania, to jest też blog w naszym sklepie internetowym. Jeśli wypełnimy każdy z tych poprzednich elementów w sposób odpowiedni, to blog nie będzie aż tak ważny, jednak warto jest też w niego zainwestować, ponieważ przynosi bardzo fajne korzyści niskim kosztem. To te, o prowadzeniu bloga, em, również pojawił się film na moim kanale, więc, e, zapraszam do jego obejrzenia, e, również. Jednak jeśli chodzi o budowanie zaufania za pomocą bloga, to jeśli na blogu znajdują się fajne treści, które pomagają użytkownikom, to już to buduje, mm, tą wiarygodność sklepu, buduje ten autorytet jako specjalisty w danej branży. Em, również też jeśli posty pojawiają się dosyć regularnie i też mają, y, bardziej aktualne daty, czyli na przykład sprzed tygodnia, em, przed dwóch czy trzech tygodni na przykład, y, pojawił się nowy, y, artykuł na blogu, no to też klienci to widzą, tylko no trzeba po prostu, em, na blogu, tej zakładce po stronie blog, gdzie można zobaczyć wszystkie artykuły, umieścić też daty tych artykułów w widocznych miejscach. Wtedy klienci zobaczą, że o, ten artykuł został dodany niedawno, więc ten sklep żyje i to też fajnie buduje zaufanie i też taki autorytet, taką wiarygodność tego sklepu. Dlatego też o bloga, e, warto zadbać, nawet w formie jednego, dwóch, e, artykułów, e, miesięcznie, jednak lepiej postawić na cztery osiem, to daje lepsze efekty, już nie zagłębiając się jakoś bardzo w szczegóły.
No i to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji, zadawania pytań w komentarzu. Chętnie na każde z nich odpowiem. A jeśli jesteś właścicielem sklepu internetowego i chcesz popracować nad tym swoim procentem konwersji, to też chętnie w tym pomogę. W tym celu wejdź na moją stronę, wypełnij formularz kontaktowy i chętnie pomogę Ci ulepszyć swój sklep i zwiększyć sprzedaż. A teraz, jeśli chcesz się dalej rozwijać jeszcze w tym marketingu e-commerce i dowiedzieć jeszcze więcej informacji przydatnych do zwiększenia Twojej sprzedaży i odniesienia sukcesu w e-commerce, no to obejrzyj ten film.